Hej, hej kochani, witam was w piątek, piąteczek, piątunio. Ja jestem ogarnięta, przed chwilą <laughs> nagrywałam wam z tego miejsca denko, które już na pewno zobaczyliście. Um, postanowiłam wybrać się z Milanem, bo on tu już mnie prosi i skacze i w ogóle wybrać się z nim na spacerek. Potem muszę podskoczyć do sklepu, kupić sobie moje bezlaktozowe mleko, bo naszło mnie na... na co? Na kakao. Dawno nie piłam kakao. E, więc telewizor zaraz wyłączę. Możecie troszeczkę zobaczyć, jak sobie mieszkanko ogarnęłam, ale to pewnie kiedy indziej wam po prostu pokażę. W każdym bądź razie wczoraj, słuchajcie, na samiusieńki koniec ogarniałam e, swoje stanowisko e, dowodzenia, że tak to nazwę. Tutaj na razie jeszcze bajzel jest, ale tutaj chcę kupić dużego Alexa, czyli tego jak, takiego jak ten, tylko po prostu dużego. No, także dzisiaj na twarz nałożyłam znowu podkład z Armaniego. Mam nadzieję, że zbytnio nie będzie to prześwietlone. Musiałam rozjaśnić dość mocno, um, dość mocno aparat, bo nagrywałam denko w miejscu, w którym jest no dość ciemno. E, niestety tu są, um, jak to się nazywa? Tu są żółte e, żarówki na górze. Czekajcie, nie wiem czy to... O, one są żółte, mają żółte światło, no i to nie wyglądało ładnie. No, dobra, słuchajcie, zbieram się z Milanem na ten spacer do lasu. Wezmę aparat ze sobą, może coś wam nagram, jak Milan będzie sobie biegał e, po, po lesie. Zobaczymy. Patrzcie. Cisza, spokój, las dookoła. O, i gdzieś tam z przodu mój mały Speedy Gonzales. <laughs> Mówię wam, to jest mały Speedy Gonzales. Niby mały, niby chudy, a taki szybki. Jezus Maria, wiecie co? Czekajcie. Obrócę was. Kilka lat temu, gdyby ktoś mi powiedział, żebym sobie poszła do lasu na spacer, to popukałabym się pewnie w głowę i powiedziała, że nie, bo to jest nudne. Czy ja mam w ogóle... Opala! No nie, aż tak przybliżyć to was nie chciałam. Eee...
To popukałabym się w głowę i powiedziała, że to jest po prostu za nudne. E, telefon zostawiłam w domu. E, wzięłam tylko e, mój worek, moją torbę, e, aparat Milana. I powiem wam, że to miejsce mam autem cztery minuty od domu. Tu jest bardzo dużo lasu, um, ogółem góry i tak dalej. Więc jest naprawdę e, cicho, spokojnie, przyjemnie. Czyli to, czego ja na chwilę obecną bardzo potrzebuję. E, wiecie co, chciałam nawiązać do komentarza jednej z was pod ostatnim vlogiem, vlogiem, który częściowo był nagrywany e, jeszcze mm, na starym mieszkaniu, można powiedzieć, pod vlogiem, w którym pokazywałam wam to mieszkanko jeszcze, można powiedzieć, w surowym stanie. Jezus, gorąco mi jest, słuchajcie. A mam pod spodem tylko i wyłącznie koszulkę z krótkim rękawem. Muszę patrzeć, gdzie on biegnie, żeby go nie zgubić, bo Milan lubi uciekać. Miluś! On lubi uciekać, a potem nie znajdzie drogi do domu, e, bo na to za, za krótko jeszcze tutaj mieszkamy. E, no, chciałam nawiązać do, do właśnie tego komentarza, e, którego teraz wam nie mogę przeczytać, no bo mówię, nie mam ze sobą telefonu, ale chodziło o to, żebym... Czekajcie momencik, muszę schować smycz. Chodziło o to, żebym nie unikała ludzi, bo, bo mogę wpaść, e, czy mogę zachorować na depresję. E, po tym komentarzu stwierdziłam, że chyba będzie czas najwyższy wam powiedzieć, co się ze mną dzieje, e, dlaczego ja od ludzi stronię i w ogóle. Milan! Nie uciekaj tak daleko! No tak, ja mogę sobie mówić. E, dlaczego ja od ludzi stronię i w ogóle. E, pewnie domyślacie się już, co teraz e, powiem. A mianowicie, wiele z was em, wie, co się stało prawie cztery lata temu przed świętami. E, wiele z was przechodziło e, ze mną ten okres. E, wiele was śledziło wtedy moje filmiki. E, wiele was wie, wie, e, że Przez to wszystko miałam zawał serca, że leżałam w śpiączce. Moje wszelakie przeprowadzki i wiele was wie też, że wtedy tak naprawdę tylko Mariusz miał do mnie dostęp. Dostęp w sensie, że był jedyną osobą, którą w tym momencie, będąc w Berlinie, tolerowałam, znosiłam. Wiecie, po tym wszystkim, co mnie spotkało, ja wpadłam w bardzo silną depresję. Ja się tego nie wstydzę, to nie jest powód, dlaczego nie chciałam się do tego przyznać. Ja się tego nie wstydzę, bo depresja to choroba, która <laughs> nie wybiera sobie ludzi. Na depresję może każdy zachorować. I każdy człowiek chorujący na depresję przechodzi ją też zupełnie inaczej. Ja od trzech i pół roku biorę silne leki antydepresyjne, bardzo silną dawkę i mam różne leki, to nie jest tak, że biorę jeden i tyle, bo ja mam na rano inne, na wieczór inne, na noc inne. No i prawdopodobnie będę już je zawsze musiała brać. Wpadłam w tą depresję przez mojego męża. To zostało w międzyczasie potwierdzone. Miluniu! Miluś! Kam? Chodź! Chodź, idziemy! No chodź! Um, w tą depresję, słuchajcie, wpadłam przez mojego męża i to zostało e, przez wielu lekarzy, psychiatrów, a, Speedy Gonzales, zostało potwierdzone, e, że w głównej mierze to on jest temu winien. E, I to, co, co on mi po prostu zrobił, tak? E, wielu osobom depresja kojarzy się z tym, że człowiek leży w łóżku i płacze. To nie jest tak. To są początki. To są początki, kiedy jest naprawdę ciężko, kiedy człowiek nie jest w stanie sobie samemu jakby wytłumaczyć, że rzeczywiście zachorował. Że jest psychicznie chory, no bo depresja to choroba psychiczna, tak? Nie bierze się z powietrza, że tak to nazwę. E... Ale oprócz tego, że zachorowałam na tą depresję, na silną, ponieważ depresję można podzielić na jakby trzy etapy. Jest bardzo silna, jest depresja średnia i depresja lekka. Oprócz tego Milan! Wybaczcie, że ja tak co chwilę przerywam, no ale on mi ucieka po prostu strasznie, strasznie daleko. Na kom? Chodź szybciutko, chodź. Chodź. Milan!
Komm, komm schnell. Patrzcie. <laughs> E, oprócz tego e, zachorowałam także na e, fobię socjalną. W pewnym momencie nie mogłam w ogóle wyjść z domu i wiem, że Mariusz na pewno ten czas e, pamięta. W pewnym momencie nie mogłam w ogóle wyjść z domu. E, wyniesienie śmieci e, było dla mnie naprawdę ciężkie i trudne, mm, bo wiedziałam, że wychodząc z domu do śmietnika ten kawałeczek na pewno kogoś spotkam. I zupełnie obce osoby, wiecie, ludzi, których nie znałam, po prostu, którzy, którzy aktualnie przechodzili ulicą. I ja się po prostu bardzo źle czułam. Kiedy przeprowadziłam się do Chemnitz e, i po tym jak sprawiłam sobie psy, mój lekarz powiedział, że to była jedna z najlepszych decyzji, które mogłam podjąć, bo chcąc nie chcąc, muszę wtedy wychodzić. Ja wiem doskonale, że fakt tego, że e, ja stronię od ludzi, to nie jest dobre, ale czasem po prostu dla mnie bardzo potrzebne. Moi znajomi, moi przyjaciele, oni wiedzą, że jestem chora. Nikt mnie przez to nie wytyka palcami. Wręcz przeciwnie. Często, gęsto, wiecie, oni ciągną mnie po prostu na chama, bo wiedzą, że w niektóre dni po prostu jest strasznie ciężko mnie wyciągnąć z domu. Że zamykam się po prostu, nie dość, że w domu, to i w sobie. Ja miałam okres, wiecie co, że nic mnie nie cieszyło, nie, nie potrafiłam odnieść uczucia zadowolenia, odnieść uczucia radości. Mi można było, nie wiem, milion euro wsadzić w kieszeń i ja wzruszyłabym ramionami, podziękowała i tyle. I w ogóle bym się nie przejęła, wiecie, nie okazała radości, kiedy ktoś inny na przykład skakałby z radości niesamowicie. E, dlatego e, osiem miesięcy temu e, Milan! osiem miesięcy temu do tego doszło, że e, zaliczyłam w pracy dość ciężki burnout. E, to skumulowało się razem z moją depresją, z moimi stanami depresyjnymi e, i z moją fobią.
I wtedy lekarz powiedział dosyć. Wypisał mnie chorą i od tamtej pory jestem na chorobowym. Na razie jestem na chorobowym do początku grudnia i być może w grudniu, z końcem grudnia, od stycznia będę mogła znowu w końcu wrócić do pracy. No bo nie ukrywam, że wiecie, mnie męczy to, że ja cały czas, że nie pracuję. Do tego męczy mnie to, że no wiadomo, finansowe sprawy. To nie jest tak, ja dostaję pieniądze z kasy chorych, ale o tym ja po prostu nie chcę, nie chcę rozmawiać, bo potem znowu pojawią się komentarze, że gdzieś coś o, kogoś o coś proszę i w ogóle. Nie, ja nie proszę nigdy nikogo o nic. Nie mam takiej potrzeby. Do tej pory przez życie się dawałam sobie radę sama się jakoś ogarnąć i, i myślę i uważam, że dam radę dalej sobie sama. No aczkolwiek, tak jak powiedział mój lekarz, szanse na to, że ja stuprocentowo wyzdrowieję, są raczej małe, są raczej, raczej znikłe. Po prostu zbyt wiele w życiu musiałam na swoich barkach znosić i to bez względu na to, czy z moim mężem, czy Miluniu, czy jeżeli chodzi o moją rodzinę, mojego tatę i tak dalej, i tak dalej. Po prostu życie, życie nie miałam usłanego różami i e, w pewnym momencie, no po prostu nadszedł ten moment, kiedy ja się po prostu złamałam i e, nie mogłam się ocknąć. Na dzień dzisiejszy, wiecie, ja jestem w stanie o tym rozmawiać. Nie wiem, z rok, dwa lata temu wyglądało to zupełnie inaczej. Wtedy prawdopodobnie po prostu rozpłakałabym się. No na chwilę obecną pogodziłam się z tym faktem. To też jest między innymi powód znowu, dlaczego ja tak strasznie przytyłam. No bo zawieram, zabie, zawieram, zabie, zabieram, zawieram. Po prostu e, mam dużo leków, no i te leki no działają jak działają, tak? Te leki, e, te, które biorę rano, mają mnie pobudzać do życia, że tak to nazwę. Te, które biorę wieczorem, e, mają mnie e, wyciszać, a leki, które biorę na noc, mają mnie po prostu otumanić na tyle, żebym mogła spać, wiecie, bo ja... Milan! Come? Bo ja tak naprawdę przez ostatnie trzy i pół roku to przespałam, może na jednej ręce można policzyć ile nocy. Moja noc wygląda tak, że ja budzę się co dwie godziny, nie mogę zasnąć, budzę się bez powodu, Do tego, jeżeli dojdą jakieś, wiecie, drobnostki, ktoś mnie zawiedzie, ktoś mnie zrani, czy to czymś, co zrobi, czy czymś, co się do mnie powie, gdzie ta osoba sobie nawet z tego nie zdaje sprawy, ja potem naprawdę przez bardzo długi czas o tym myślę, analizuję, przez to nie potrafię sobie znaleźć miejsca. No jest to wszystko inne niż przyjemne, dlatego czasem jak czytam niektóre <laughs> komentarze, to zastanawiam się, czy, czy, tym, czy te osoby zdają sobie sprawę z tego, co, co one takim głupim komentarzem potrafią e, zrobić tej drugiej osobie, tak? No, także to jest to, co chciałam wam powiedzieć. Ja tak się kręcę w miejscu, mogłabym gdzieś z nim zbić z drogi, ale ten aparat mi w ręce przeszkadza. W końcu mogłam to z siebie wyrzucić. Mam nadzieję, że zrozumiecie to, zaakceptujecie, że czasem na przykład jak filmiki się nie pojawiają, to jest to między innymi tym spowodowane, że nie jestem w stanie po prostu e, się ogarnąć, siąść przed kamerą i udawać, że świat jest piękny. E, to nawet nie tyle, że udawać, wiecie, ja w międzyczasie przez te lata wypracowałam sobie, to jest może złe słowo, ale nauczyłam się nie pokazywać tego, jak naprawdę jest, nie pokazywać po sobie e, tego, że czasem naprawdę jest mi źle i czasem naprawdę nie mam sił do życia, bo, bo tak to niestety jest. Um, no bywa. Dobra, koniec tych moich żalów, bo i tak już gadam strasznie długo i głównie ten dzisiejszy vlog będzie się z tego składał. Idę z nim jeszcze pospacerować, potem, jak mówiłam, na szybciuteńkie zakupy i będę musiała z powrotem jechać do domu, raz, że kamera mi się zaczyna rozładowywać, a dwa, że właściciel wczoraj wyciągnął mi od pralki węża, bo mi się tam jedna uszczelka zepsuła i trzeba całego węża wymienić i ma to dzisiaj kupić gdzieś po drodze po pracy i mi to wymienić, żebym w końcu mogła pranie zrobić, bo od przeszło tygodnia pranie mi się zbiera, a pralka nie działa. Także do zobaczenia później.
Uff, jesteśmy u mnie w łazience. Ja sobie właśnie kucyka zrobiłam. E, mam na sobie oczywiście piżamę. Em, <clears throat> kiedyś na niej był buldozio, a teraz nie będziecie tego widzieć. <clears throat> Słuchajcie, jak widzieliście, gotowałam, e, robiłam e, na cały weekend. Mm, co robiłam? Robiłam... E, opala, Jezus Maria, wszystko tu zrzucam. E, robiłam kotleciki z, z, z kalafioru i e, cebulki. Dokładnie tak, na cały weekend. Um, no i teraz czas, żebym w końcu e, zmyła z siebie makijaż. Więc tak naprawdę przyszłam tylko się już praktycznie z wami pożegnać, aczkolwiek jeszcze jedna rzecz, w ogóle wiecie co jest fajne? Dzięki temu, że mam tą małą tutaj szafeczkę z lustrami, mogę postawić aparat i mogę w ten sposób nagrywać i widzicie mnie dobrze, słyszycie mnie dobrze. Mega, po prostu mega. Ale wracając do tego, pod ostatnim vlogiem e, jedna z was, e, Patrycja Trochim, e, napisała mi: hej Monia, mieszkanko przytulne, mam pytanie odnośnie tego ubezpieczenia, o którym mówiłaś. Czy jak jest mieszkanie ze spółdzielni, to też takie ubezpieczenie lepiej mieć, czy ewentualnie szkody pokrywa spółdzielnia? E, słuchajcie, jeżeli mieszkacie w Niemczech, spółdzielnia nigdy wam kosztów e, nie pokryje. Ja nie wiem, jak jest w Polsce, ale w Niemczech jest coś takiego jak, jak e, Hausratversicherung. E, I na przykład, nie wiem, mieszkacie na pierwszym, drugim, trzecim, pięćdziesiątym piętrze albo i nawet na parterze. E, wstawiacie pranie, wychodzicie z domu, czy lecicie do pracy, nieważne. W międzyczasie okazuje się, że pralka się zepsuła i zalała wam łazienkę. Jeżeli takiego ubezpieczenia nie macie, to musicie koszty pokryć sami. A to potrafi być e, naprawdę kosztowne, dlatego zawsze warto jest mnie, mieć takie ubezpieczenie, em, bo e, wtedy w tym momencie, jeżeli macie takie ubezpieczenie, to to ubezpieczenie pokryje wam e, właśnie koszty szkody, em, jakie, jakie się wyrządziły. Em, Pod warunkiem bodajże, jeżeli się nie mylę, że szkoda nie była jakby z waszej winy spowodowana, w sensie, że um, szkoda nie była zrobiona specjalnie, o tak. E, dlatego warto jest mieć takie ubezpieczenie. E, ja też mam ubezpieczonego Milana, odkąd go mam. Mam go ubezpieczonego chociażby ze względu na to, że jak byłabym gdzieś z nim, nie wiem, u znajomych czy coś w ten deseń i nie daj Boże, on by coś tam kosztownego zepsuł, wtedy ubezpieczenie pokryje mi te koszty. Znaczy nie mi, tylko poszkodowanej osobie pokryje te koszty. No a jakbym miała sama płacić, no to wszyscy wiemy, że coś takiego jest kosztowne. A takie ubezpieczenia, one nie są drogie, słuchajcie. Ja płacę... No dobrze, ja jeszcze płacę za Lilkę, bo tego jeszcze nie zmieniłam. Ja płacę... Bo to wszystko jest, słuchajcie, od tego, jaki macie metraż kwadratowy mieszkania. Ja płacę jeszcze za mieszkanie, które miało pięćdziesiąt dwa metry, dlatego muszę to też zmienić. pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe i dwa psy. Płacę w miesiącu trzydzieści trzy euro w międzyczasie, bo to się troszeczkę zmieniło. Teraz ze względu na to, że mam jednego psa i, no i dużo mniejszy metraż, no to będę mniej płacić. Tylko muszę to zmienić. Muszę sobie zrobić termin w banku i wtedy się dowiem, ile mnie to będzie teraz kosztować. No, dobra, słuchajcie, czekajcie. Musiałam do śmietnika wyrzucić to. Ja robię demakijaż. Będę używać już resztkę mojego masełka do demakijażu. Już taka resztka mi została. Z Douglasa. Z nim to mam, wiecie co, taką love-hate relationship, bo raz się lubimy, raz się nie lubimy. Także no, zrobię demakijaż i pójdę się przytulić do Milusia na łóżku. Jestem dzisiaj padnięta, a jutro będę, czy praktycznie przez cały weekend, jeżeli nic innego mi nie wyskoczy, to będę jechać do Chemnitz i będę właśnie stare mieszkanie ogarniać, bo muszę tam posprzątać, poodkurzać, dywan ogarnąć, który tam zostawiam, meble, które tam zostawiam, tak samo. I mam do przemalowania dwa pokoje. Nie muszę tego robić, ale Już po prostu sama z siebie, wiecie, chcę przekazać dalej mieszkanie, no bo najemcy, którzy po mnie tam będą mieszkać, e, przejmują ode mnie te meble, które tam zostały z miłą chęcią, ponieważ oni się przeprowadzają z zupełnie innego końca Niemiec i przeprowadzają się, można powiedzieć, z pustymi dłońmi, bo, bo to są młodzi ludzie. E, on ma dwadzieścia lat, ona dwadzieścia cztery. To od sąsiadki, która pode mną mieszkała, e, córka z chłopakiem, także ja się cieszę, bo się tego pozbyłam, jeszcze za to pieniądze dostanę. E, no ale wiadomo, muszę to po prostu wszystko ogarnąć. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Wyżaliłam się wam dzisiaj, powiedziałam, o co ze mną chodzi, co się ze mną dzieje. Mam nadzieję, że uszanujecie to, że się przed wami otworzyłam i, e, no i że nie będzie tutaj, wiecie, zgryźliwych komentarzy. Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem po raz kolejny. Pa, pa!